Witam bardzo serdecznie na moim kanale, na mojej kanapie. Nagrywam ten filmik już trzeci raz ze względów technicznych, więc mam nadzieję, że będzie dobrze, bo powoli wysiadam. Słuchajcie, celem odcinka jest ukazanie historii Cerkwi Moskiewskiej od 1985, 1986 roku do 2009 roku. Czyli jest to pewne preludium przed tym, co się dzieje obecnie w ramach relacji państwo-Cerkiew Moskiewska obecnie w Federacji Rosyjskiej. Ja chciałbym zaznaczyć od początku, że wielu ludzi twierdzi, że historia powinna się kończyć wtedy, kiedy myśmy się urodzili, bo przecież jak coś pamiętamy, no to wtedy to już nie jest historia. Dlaczego historycy zajmują się tym, co tam się działo 5 czy 10 lat temu? Powinni się to, nie wiem, politolodzy zajmować albo jacyś publicyści. Ja tak oczywiście nie twierdzę. W 86 roku się urodziłem, więc to jest historia, którą ja już obserwowałem. Oczywiście jako dziecko kiepsko, ale jednak mimo wszystko pewne rzeczy pamiętam. Dlatego też coraz bardziej przekonuję się do tego, że historia wcale nie skończyła się wraz z rozpadem Związku Radzieckiego, o czym boleśnie Europa teraz się dowiaduje. W 1985 roku w ZSRR rozpoczął się okres zwany pierestrojką. Okres ten rozpoczął pan Gorbaczow, który chciał modernizować gospodarkę, częściowo ją urynkowić, zwiększyć swobody obywatelskie oraz ocieplić wszystkie stosunki z państwami ościennymi i z Zachodem. W 1985 roku stan zdrowia patriarchy jednak bardzo się znacząco pogorszył. Chorował na cukrzycę, 3 lata później zdiagnozowano u niego raka okrężnicy, nigdy nie chciał się leczyć, nigdy nie chciał poddać się operacji, dlatego też jego stan był coraz bardziej słaby. I tak naprawdę jest on osobą ciągle znaczącą w Kościele, jednak powoli widać, że różni biskupi i metropolici znaczą coraz więcej i to oni będą kierować Kościołem w latach, no właśnie, 85-91. Cerkiew Moskiewska od 80 roku przygotowywała się do obchodów tysiąclecia chrztu Rusi. Na początku władze oczywiście były sceptyczne, ale wraz z dojściem do władzy Michała Gorbaczowa cerkiew dostała zielone światło na te uroczystości. 29 kwietnia 1988 roku Gorbaczow spotkał się z przedstawicielami Świętego Synodu i samym patriarchą i to spotkanie między innymi było transmitowane w telewizji. Tam już wtedy wśród tych przedstawicieli Świętego Synodu był późniejszy patriarcha, czyli Aleksij II. To proszę pamiętać, on już wtedy był w tym wewnętrznym, nazwijmy to, kręgu władz Cerkwi Moskiewskiej. Gorbaczow oczywiście stwierdził, że partia była pod wpływem tak zwanego kultu jednostki, dlatego też te relacje międzyreligijne nie były dobre, ale czas na korektę swojego stanowiska. A patriarcha bardzo mu za to podziękował i oczywiście przypomniał, że historia Rosji jest nierozerwalnie związana z prawosławiem i obowiązkiem Rosjan jest utrzymać wiarę. Od 5 do 12 czerwca 1988 roku miały miejsce obchody właśnie tego tysiąclecia chrztu Rusi oraz święty sobór lokalny. Patriarcha tylko na tym soborze tak naprawdę ten sobór otworzył i go zamknął, nie brał udziału w jego dyskusjach. Sobór kanonizował świętych oraz uchwalił nowy statut wewnętrzny Kościoła.
Ten nowy statut jest początkiem pewnych nowych relacji w kontakcie państwo-kościół. Co ważne, dokument ten został zredagowany przez przede wszystkim jedną osobę, ordynariusza eparchii smoleńsko-kaliningradzkiej, Cyryla. Tak, tego Cyryla, który dzisiaj jest patriarchą. Ja będę kilkakrotnie tu mówił, że on się gdzieś tam pojawia w tle, żeby Państwo wiedzieli, o kim mówimy i skąd się ten człowiek wziął. Dokument ten przywracał duchownych do zarządu parafiami. To było bardzo ważne. Wcześniejsze ustępstwa na rzecz władz komunistycznych usunęły duchownych z zarządu parafiami. Dlatego też na przykład komuniści do rad parafialnych wpuszczali takich swoich ludzi. Oni na przykład decydowali, że świątynia jest nierentowna i ją zamykali. W ten sposób prawnie wiele świątyń zamknęło się w czasie prześladowań. Teraz miało się to zmienić. Przewodniczącym Rady Parafialnej mógł być zarówno świecki, jak i duchowny. W ramach tych obchodów tysiąclecia Rusi władze komunistyczne postanowiły odznaczyć zarówno patriarchę, jak i niektórych biskupów. Patriarcha otrzymał Order Czerwonego Sztandaru Pracy, bardzo chrześcijańskie odznaczenie, przyjął je z dużą wdzięcznością. Cerkiew na nowo otwierała świątynię, mogła także otwierać szkoły, seminaria, szkoły śpiewu, a także wydawać własne książki i czasopisma. Była to więc zmiana olbrzymia. Te obchody tysiąclecia były największą uroczystością religijną w Rosji w XX wieku. Upłynęły pod takim znakiem triumfu Kościoła prawosławnego, tak, nad tym ateistycznym państwem radzieckim. Natomiast tak naprawdę już na początku lat 90. były badania społeczeństwa, z których wynikało, że aż 79% społeczeństwa ZSRR uznaje się za ateistów, a za prawosławnych uważa się tylko niecałe 19%. W związku też z czym można uznać, że ten triumfalizm był troszeczkę przesadzony. Kościół moskiewski otrzymał cios od Gorbaczowa, którego się nie spodziewał. W 1989 roku rząd nieoczekiwanie zalegalizował ukraiński Kościół katolicki, czyli unicki, oraz także pozwolił na odtwarzanie się ukraińskiego kościoła prawosławnego. Co to znaczyło? Znaczy, jednym podpisem Rosja straciła około 4 milionów wiernych. Unici zaczynali odzyskiwać swoje dawne kościoły, z tym, że trzeba przyznać, że Moskwa, czyli Kościół moskiewski, uważał te odzyski za tak naprawdę grabież. Z jednej strony oni odzyskiwali właśnie kościoły w na przykład Federacji Rosyjskiej, natomiast z drugiej strony twierdzili, że wszystkie cerkwie, które wcześniej były unickie, potem zostały unitom zabrane i zostały prawosławne, a potem unici je dalej zabrali jako swoje, że to jest grabież, tak? Czyli tak naprawdę kali zabierać dobrze, kaliemu zabrać źle. Do dziś cerkiew moskiewska uważa, że ten krok był początkiem konfliktów religijnych na Ukrainie. Oczywiście ich postawa nie była żadnym problemem, tylko postawa władzy, no i postawa tych unitów, którzy te cerkwie zaczęli okradać. Jeżeli chodzi o prawosławnych na Ukrainie, to tam przede wszystkim działał biskup Jan Bednarczuk, który odpuścił Kościół moskiewski, przyłączył się do tego kościoła ukraińskiego. Natomiast został on oczywiście przez Pimena nazwany heretykiem, schizmatykiem, a biskupi w 1990 roku, biskupi którzy spotkali się w Moskwie, odebrali mu wszystkie godności oraz ekskomunikowali w zasadzie tych duchownych, którzy zgadzali się na powstanie nowego kościoła prawosławnego na terytorium Ukrainy. I teraz trzeba powiedzieć sobie, że wtedy, czyli w 1990 roku, takie deklaracje kościoła prawosławnego były tylko na papierze. Nie mieli żadnej realnej władzy, ani żadnych realnych wpływów, żeby to zmienić. Jak zauważymy później, to się troszeczkę też zmieniło. Ważny jest 1989 rok. Tutaj chciałbym zaznaczyć, że metropolita Cyryl, który dzisiaj jest już patriarchą, został wtedy przewodniczącym Wydziału Stosunków Zewnętrznych Patriarchatu Moskiewskiego. Był więc odpowiedzialny za kontakt z wszystkimi cerkwiami prawosławnymi na świecie, w tym rosyjską cerkwią na emigracji, także z innymi kościołami. Występował też w ONZ i tak dalej, więc budował swoją siatkę wpływów. Jak wielka zmiana nastąpiła tak naprawdę w rosyjskiej mentalności, to możemy zobaczyć w Sylwester 89-90. Wtedy patriarcha mógł przemówić w radiu do narodu. To było pierwszy raz, tak, gdy władza komunistyczna zgodziła się na coś takiego. W 1990 roku parlament radziecki, a potem zaraz parlament Federacji Rosyjskiej wydał ustawę o wolności sumienia. Była ona bardzo liberalna. Gwarantowała pełną wolność religijną i sprawowania praktyk religijnych, nauczania, organizacji wiernych i na jej podstawie kościoły, głównie kościół oczywiście moskiewski, cerkiew moskiewska, mogły odzyskiwać świątynie i klasztory. To jest taki bardzo ważny punkt. Wielu historyków i publicystów mówi, że to był zwrot i początek odwilży, ale według cerkwi nie wszystko było tak kolorowo, bowiem cerkiew przygotowywała się do tej ustawy, miała specjalną komisję, która pracowała i podrzucała rządowi pewne pomysły i dwa punkty nie zostały zrealizowane, na co zwłaszcza na pierwszy punkt cerkiew bardzo mocno narzekała i przez to doprowadziła do zmiany tego prawa w 1997 roku, o czym zaraz powiem. Ten punkt to było prawne uznanie cerkwi za jedyną organizację religijną i zrównanie jej praw z innymi organizacjami publicznymi. W związku z tym cerkiew mówiła wprost, na terytorium Federacji Rosyjskiej, na terytorium ZSRR jedyny chrześcijański kościół, który może istnieć, to nasz kościół, nikt inny, absolutnie. I tutaj od razu powiem, Cerkiew moskiewska zawsze zgadzała się na to, żeby trzy inne religie mogły funkcjonować na terytorium ZSRR. To był buddyzm, to był judaizm i to był islam. Natomiast żaden inny kościół chrześcijański według nich nie mógł na tym terytorium kanonicznie ich, jak oni to twierdzą, działać. Drugim takim punktem było to, że chcieli, aby za rządowe pieniądze były wydawane i rozpowszechniane czasopisma i literatura prawosławna. No, ten punkt też nie został uwzględniony. 3 maja 1990 roku o godzinie 15 patriarcha Pimen zmarł. Tego samego dnia odbywał się sobór, więc wszyscy metropolici, biskupi byli przy śmierci patriarchy Pimena.
I tego samego dnia na pełniącego obowiązki patriarchy wybrano Filareta, a miesiąc później wybrano na patriarchę już Aleksego II. Kim był Aleksy II? To był duchowny pochodzący z terytorium dzisiejszej Estonii. Syn popa, sam też miał żonę, którą bardzo szybko oddalił, rozwiódł się, bo to jest ten sam rok, 1950. Wziął ślub, a potem się rozwiódł. W 1958 roku zostaje tajnym współpracownikiem KGB o pseudonimie Drozdow. A rok później podejmuje decyzję o to, żeby złożyć śluby mnisze, co jest jednoznaczne z tym, że planował jakąś karierę duchowną. Był człowiekiem takim bardzo energicznym, który wywarł duży wpływ na metropolicie Mikołaju, który wtedy był właśnie odpowiedzialny za Wydział Zewnętrznych Stosunków Cerkwi Patriarchatu Moskiewskiego. To pozwoliło młodemu Aleksemu na częste wyjazdy z Tartu do Moskwy, ale także wyjazdy zagraniczne. Budował wtedy swoją pozycję i przez 22 lata pomagał w zarządzie kościoła. Przy okazji został biskupem oczywiście i znał całą tą strukturę. Tak jak powiedziałem, był na tym spotkaniu z Gorbaczowem. Dlatego też był takim naturalnym wyborem dla wielu biskupów. Co ciekawe, w swoich wspomnieniach patriarcha stwierdził, że był to pierwszy wybór patriarchy w historii bez wskazania władz. Znaczy on nawet się śmiał, że wielu biskupów było zakłopotanych, że miało podjąć decyzję samą, że nikt nie wskazał, na kogo mają głosować. Ale jak to powiedział, musieliśmy podjąć tą decyzję sami. Po prostu to pokazuje, jak w strasznej kondycji był Kościół moskiewski w tamtym czasie. Jego intronizacja miała miejsce 10 czerwca 1990 roku w Soborze Objawienia Pańskiego w Moskwie, czyli 5 dni przed bardzo istotną datą, bo 5 dni później urodziła się moja żona. Trzeba jednak powiedzieć, że w ciągu tych 5 lat, 85-90, tak naprawdę społeczeństwo rosyjskie było głównie niewierzące. I patriarcha o tym wiedział i starał się coś z tym zrobić. Cerkiew odzyskiwała na przykład też świątynie, to też był pewien problem, które często były zdewastowane i zaczęła zajmować się taką standardową działalnością naukową, ale także humanitarną, tak, dobroczynną. Na to wszystko potrzebne były pieniądze, do tego wszystkiego potrzebne były wpływy. Z prowadzonych badań z lat 1991-2014 wiemy, że Aleksy reaktywował około 15 tysięcy parafii i monastyrów. To była naprawdę gigantyczna ilość odzyskanego mienia od władz komunistycznych. W czasie swojego życia wyświęcił 86 biskupów. Za cel postawił sobie przywrócenie dawnego znaczenia cerkwi w społeczeństwie. Współpracę z wojskiem, między innymi współpracował w ten sposób, że przywrócono posługę kapelana, czy też współpracy z służbą więziennictwa. Za jego panowania wynoszono na ołtarze tak zwanych nowomęczenników, czyli nie tych męczenników starożytnych, ale męczenników, którzy polegli z powodu prześladowania władz innowierczych lub ateistycznych.
To jest tak pięknie powiedziane i mamy trzy takie grupy męczenników. To są męczennicy greccy, czyli ci, którzy polegli z powodu władzy Turków, chińscy męczennicy, no to wiadomo, i mamy jeszcze właśnie męczenników byłego ZSRR. I to jest taki sposób radzenia sobie z całą spuścizną lat 1917-1985. Aleksy wobec tego poszedł inną drogą niż na przykład poszła Polska. Proszę pamiętać, że my w Polsce chcielibyśmy rozliczyć na przykład zabójców księdza Popiełuszkę i nie chcemy, żeby oni rządzili. Aleksy nie ma z tym problemu, tak jak cała cerkiew. Oni oddali swoje życie na ołtarzu, Chrystus ich przyjmie, super, są w niebie, a ci, którzy są za to odpowiedzialni, będą rozliczeni przez Chrystusa. Pan Jezus sobie z tym poradzi. A co się dzieje dzisiaj? Dzisiaj jest dobrze, więc trzeba się z tego cieszyć. To jest mentalność cerkwi moskiewskiej, która funkcjonuje do dziś. To jest takie bardzo szybkie zapomnienie, tak? Znaczy, to nie jest zapomnienie, no bo przecież mieliśmy tych męczenników, ale to nie jest jednocześnie połączone z chęcią jakiejś sprawiedliwości ludzkiej. To automatycznie sprawia, że cerkwi nie przeszkadza, kto rządzi. Choćby to był najgorszy komunistyczny cham odpowiedzialny za śmierć tysiąca na przykład duchownych, dla cerkwi nie ma to znaczenia. On teraz jest przy władzy, więc my z nim będziemy współpracować. Patriarcha bardzo często spotykał się z przedstawicielami władz Rosji i starannie budował taką sieć wpływów, ponieważ po rozpadzie ZSRR spotykał się też z głowami państw tych dawnych związkowych, tak, z Kazachstanu, Ukrainy, Białorusi, Litwy, Łotwy, Estonii i tak dalej, czy też z przedstawicielami wojska, co dla Aleksiego było bardzo ważne. Można powiedzieć, że rzeczywiście on był takim tytanem pracy. Bardzo często udawał się na takie wewnętrzne pielgrzymki w Rosji, nawet takie zwykłe parafie potrafił wizytować, regularnie reprezentował cerkiew na arenie międzynarodowej, powołał oddziały, na czele których stał, na przykład oddział do spraw nauczania religii i katechizacji, działania charytatywnego, służb społecznych, misyjnych, współpracy z siłami zbrojnymi i służbami porządkowymi, pracy z młodzieżą. I we wszystkich tych kierunkach starał się być dobrym duszpasterzem, poza tym, że starał się być dobrym politykiem. Trzeba dodać, że w wyniku nowego prawa w Rosji mogły działać te wszystkie inne chrześcijańskie kościoły. Kościół katolicki, kościoły protestanckie, baptyści, anabaptyści, Jehowi, no wszystkie sekty. Bardzo się to nie podobało duchowieństwu prawosławnemu, a także samemu Aleksiemu. Dla cerkwi było to totalne zagrożenie. Dlatego dążono do zmian prawnych i uznania tylko i wyłącznie prawosławia jako jedynej religii chrześcijańskiej w Rosji. Dzięki Aleksemu, zaraz po jego wyborze, Kościół prawosławny zyskał osobowość prawną, co jest oczywiście bardzo ważne. Jednakże, tak jak wspomniałem, ten pierwszy dekret o wolności religijnej im nie pasował i cały czas działano na rzecz zmiany. Aleksiemu udało się uzyskać między innymi pewną zmianę w prawie takim, bym powiedzieć, zawodowym, ponieważ dzięki jego staraniom Dzień Bożego Narodzenia jest dniem wolnym ustawowo od pracy. Wcześniej nie był.
Ogłosił też oficjalnie, że zrywa z deklaracją lojalności Sergiusza i od tej pory jest w stanie przeciwstawić się rządowi, jeżeli ten rząd będzie niszczył prawosławie. Na szczęście według niego rząd nigdy nie niszczył prawosławia, więc starał się raczej współpracować z nim niż iść na noże. Jak wspomniałem, Aleksiej twierdzi, że cerkiew nie powinna być zależna od rządu, ale powinna z nim współpracować. Jednakże miał odwagę podjąć pewne kroki. Przede wszystkim odważnie potępił pucz wojskowy w 1991 roku, który miał utrzymać komunistów u władzy i poparł zmiany. Podczas kryzysów lat 90., które często występowały, on występował jako mediator, tak? Mediator między różnymi stronami politycznego konfliktu. Między innymi w grudniu 1995 roku patriarcha zorganizował w swojej oficjalnej rezydencji spotkanie reprezentantów 17 największych partii politycznych i był mediatorem, rozmawiał z nimi. Jednocześnie powiedział, że nie poprze absolutnie żadnej ze stron. Mimo że chciał zbliżenia do polityków, na przykład potępił interwencję rosyjską w Czeczenii w 1994 roku. I to jest dość ważne, ponieważ on twierdził, że jako chrześcijanin musi się sprzeciwstawiać rozlewowi krwi. To jest coś, od czego dzisiejszy Kościół moskiewski odszedł. W 1997 roku wyraźną prośbę patriarchy uchwalono nową uchwałę o wolności religijnej, w której podjęto prawne środki na ochronę cerkwi, czyli na przykład formalnie zakazano działalności wielu związkom wyznaniowym. Uchwała potwierdzała też znaczenie cerkwi rosyjskiej w historii Rosji. Rosyjska encyklopedia prawosławna, na przykład, bo jest coś takiego, twierdzi, że patriarcha był doskonale przygotowany do dyskusji, która między innymi odbywała się w mediach. Przy czym była to pewna też nowość, bo nigdy patriarcha wcześniej w mediach nie musiał się tłumaczyć ze swojego stanowiska. Atakował on tych, którzy byli przeciwko tej ustawie, twierdząc, że chowają się oni zasadami równości i wolności, a tak naprawdę próbują bronić sekt totalitarnych, które zniszczą społeczeństwo i zniszczą naszą młodzież, czy też ich młodzież, powinienem powiedzieć. Warto dodać, że zaczęły się też oskarżenia w kierunku Rzymu i to jest bardzo ważne i tych oskarżeń będzie bardzo dużo. Chciałem się tu na tym chwileczkę zatrzymać, ponieważ patriarcha będzie wielokrotnie oskarżał Rzym o chęć prozeltyzmu, czyli nawracania prawosławnych na katolicyzm. Dlatego też między innymi nigdy nie chciał spotkać się z Janem Pawłem II i był mu bardzo przeciwny, ponieważ twierdził, że Jan Paweł II, reaktywując diecezję na Ukrainie, czy też nawet tworząc diecezję w Rosji, tak naprawdę atakuje jego kanoniczne miejsce, gdyż Kościół prawosławny twierdzi, że między religiami może być spokój wtedy, kiedy każda religia zajmuje się sobą. Czyli za Aleksiego Kościół prawosławny odszedł, moskiewski Kościół prawosławny odszedł od idei prowadzenia misji. Oni już nie chcą prowadzić misji, tak jak kiedyś prowadzili, tylko teraz chcą zajmować się wiernymi na swoim kanonicznym terytorium. I chodzi tylko o ustalenie granic. Oczywiście Kościół rosyjski twierdzi, że te granice to jest przynajmniej terytorium byłego Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, przynajmniej, a może jeszcze więcej. Działalność papieża, który na przykład popierał Kościół unicki, był w Kijowie na pielgrzymce, była dla Aleksiego atakiem i zawsze w ten sposób już twierdził, miał takie zdanie na temat Rzymu i na temat Ojca Świętego. I takie zdanie tak naprawdę Kościół moskiewski ma do dzisiaj i warto, żeby tam niektórzy, którzy rządzą tym kościołem naszym rzymskim, o tym pamiętali. Patriarcha, jak wspomniałem, wielokrotnie spotykał się z prezydentem Rosji, a w 55. rocznicę zwycięstwa w wojnie ojczyźnianej brał udział w takich uroczystych państwowych obchodach, między innymi z prezydentem Putinem, prezydentem Łukaszenką i prezydentem Kuczmą. Wtedy poświęcił taki dzwon trzech bratnich narodów słowiańskich. No jeden z tych narodów jest dzisiaj bombardowany przez drugi i wszyscy wiedzą, że to Ukraińcy są bombardowani przez Rosjan, a nie na odwrót. W związku z tym wystarczyło tak naprawdę 12 lat, aby się troszeczkę ta sytuacja na wschodzie odwróciła. 10 czerwca 2020 roku cerkiew też obchodziła uroczyście właśnie 10. rocznicę intronizacji patriarchy Aleksego. I wtedy Władimir Putin powiedział coś takiego, bo chciałbym to zacytować. Rosyjska cerkiew prawosławna odgrywa ogromną rolę w duchowym zgromadzeniu ziem rosyjskim po długim okresie niewiary i dewastacji moralnej. To nie tylko odbudowa zniszczonych świątyń. Przywracana jest tradycyjna misja Kościoła jako kluczowy czynnik stabilności społecznej i zjednoczenia Rosjan wokół wspólnych priorytetów moralnych, sprawiedliwości i patriotyzmu, przywracania pokoju, dobroczynności, pracy twórczej i wartości rodzinnych. Pomimo tego, że zdarzyło ci się, tutaj mówię oczywiście do patriarchy bezpośrednio, prowadzić statek kościelny w trudnych i kontrowersyjnych czasach, miniona dekada stała się wyjątkową erą prawdziwego odrodzenia moralnego postaw społeczeństwa. W tym przełomowym momencie naszej narodowej historii miliony naszych współobywateli słuchają z głębokim szacunkiem Twojego stanowczego, łamiącego serca słowa pastora. Rosjanie są Wam wdzięczni za Wasze modlitwy, Wasz patronat nad umocnieniem pokoju obywatelskiego w kraju i za harmonizację stosunków międzyetnicznych i międzyreligijnych. To mówił Władimir Putin 10 czerwca 2000 roku. W związku z tym widzimy bardzo, bardzo wyraźnie, że ten sojusz, który jest obecnie tronu z ołtarzem, zaczął się już dawno. I tak naprawdę Putin go zaproponował, ale cerkiew złapała haczyk bardzo chętnie. Patriarsze w 2004 roku udało się uzyskać zwolnienia z podatków od gruntów, na których znajdowały się obiekty sakralne lub takie, które służą działalności charytatywnej. Jest to tak naprawdę bardzo duży przywilej podatkowy, który uzyskała cerkiew. W 2007 roku doszło do bardzo ważnego wydarzenia. Po 3 latach pracy doprowadzono do zjednoczenia cerkwi moskiewskiej z rosyjskim kościołem prawosławnym poza granicami kraju. Dzięki temu Kościół moskiewski zyskał wiele świątyń w Europie, a w zasadzie takich placówek na terytorium Europy, placówek wręcz, które można nazwać dzisiaj placówkami dyplomatycznymi. Warto podkreślić, że mimo to, iż sam patriarcha twierdził, że ten akt był jego największym celem i sukcesem, to dzisiejsi badacze jasno wskazują, że architektem tego sukcesu był ktoś inny, nie patriarcha Aleksy. Natomiast osoba kierująca Wydziałem Zewnętrznych Stosunków Cerkwi, czyli metropolita smoleński i kaliningradzki Cyryl. Tak, ten Cyryl, który dzisiaj rządzi Moskwą, który jest obecnie patriarchą.
Bardzo mi się podoba postawa jednak patriarchy Aleksego i to trzeba mu oddać w stosunku do wojen. Między innymi w czasie wojny w Osetii Południowej w 2008 roku wraz z Kaliktosem Patriarchatu Gruzji wzywał do pokoju i zaprzestania wszelkich działań wojennych. Również protestował przeciwko interwencji NATO w krajach byłej Jugosławii. W ogóle Kościół utrzymywał bardzo dobrą relację z Serbami. I proszę pamiętać, że kiedy my się zastanawiamy, dlaczego Serbia to jest jedyny kraj w Europie, który dzisiaj zamiast protestować z flagami ukraińskimi krzycząc precz Rosjanie, protestuje z flagami rosyjskimi krzycząc precz Ukrainie, tak, dalej chłopcy rosyjscy, to dlatego, że Serbowie przez lata, a można powiedzieć nawet wieki, mieli pomoc właśnie w Rosji. I w czasie bombardowań Belgradu Aleksy przyjechał do Belgradu, mimo tych bomb spadających, i stamtąd wzywał do zaprzestania bombardowania, twierdząc, że wojna z Serbią jest wojną bogatych krajów zachodnich przeciwko Serbii, która nie chce być kierowana wartościami Zachodu i jej prawami, tylko nie zauważył zbrodni wojennych, którzy dopuszczali się Serbowie, na przykład na ludności cywilnej albo na przykład na społeczeństwu chorwackim. Aleksy nie zauważał takich rzeczy, on bronił swoich, ale bronił, bym powiedział, no z jajem, tak? Bo jednak przyjechać do bombardowanego miasta trzeba mieć odwagę. Ja bym naprawdę bardzo chciał, żeby papież pojechał chociaż do Lwowa, tak? I tam jest katedra łacińska i bardzo bym chciał go tam zobaczyć. Warto też powiedzieć co do Serbii, ponieważ historia serbskiego kościoła jest dość podobna jak historia innych kościołów prawosławnych, w tym właśnie rosyjskiego. I mam taką pracę Filipa Waltersa, to jest historyk, który zajmuje się tym okresem, który o kościołach prawosławnych po rozpadzie ZSRR i kościołach Serbii pisze tak w 1990 roku. Ponadto kościoły te mają wsparcie licznych ugrupowań nacjonalistycznych, szowinistycznych i protekcjonistycznych, z których wiele snuje plany odrodzenia dawnego społecznego i politycznego porządku, tylko że nie pod komunistycznym sztandarem, ale pod prawosławną chorągwią. Serbski Kościół prawosławny znalazł się nagle po dziesięcioleciach słabości i marginalizacji w centrum sceny narodowej. Serbowie zaczęli przywiązywać znacznie większą wagę do swojej serbskiej tożsamości niż do prawosławnej. Przywódcy serbskiego Kościoła prawosławnego apelują o ścisłe łączenie tych tożsamości, gdyż wzajemnie się one uzupełniają. Kościół okazał się niezdolny do stanowczego przeciwstawienia się okrucieństwom wojny domowej, która towarzyszyła rozpadowi Jugosławii. To jest zdanie oczywiście zachodniego historyka, ale proszę zwrócić uwagę. Pierwsza sprawa, i są tacy, którzy chcieliby odzyskać dawną wielkość, ale już nie pod sztandarem komunistycznym, tylko prawosławnym. To samo mamy w Rosji. To samo się odrodziło w Rosji. Oraz druga sprawa, tutaj on pisze o Serbach. Wielu Serbów czuło się bardziej Serbami niż prawosławnymi, więc Kościół prawosławny postanowił połączyć te dwie idee w jedno, żeby nie stracić wiernych. I dokładnie to samo mamy w Rosji. Kościół rosyjski non-stop podkreśla swoją rosyjskość, twierdząc, że jeżeli jesteś Rosjaninem, to automatycznie jesteś prawosławnym. Nieważne co robisz, nieważne jak żyjesz, nieważne czy chodzisz do cerkwi, nieważne czy przestrzegasz postów. Jesteś prawosławnym. 1990 rok.
A wciąż aktualne. Aleksy II działał też na Ukrainie. Jeździł tam z pielgrzymkami, a nawet obiecał autokefalię, żeby uspokoić trochę społeczeństwo, ale ostatecznie postanowił jej nie przyznawać, ponieważ automatycznie musiałby wtedy zerwać z tym mitem, że to patriarchat moskiewski jest kontynuatorem tej wielkiej tradycji Rusi Kijowskiej. Dla Aleksego to był krok nie do zrobienia i o tym mówiłem w naszym spotkaniu o autokefalii Ukrainy, więc nie będę się tutaj powtarzał. Dość mocno działał na takiej płaszczyźnie duszpasterskiej. Między innymi pozwolę sobie go tutaj zacytować, bo to jest świetne, co mówił do swoich duszpasterzy, czyli do swoich tak naprawdę proboszczów. W obszarze organizowania życia parafialnego najważniejszą uwagę należy zwrócić na to, aby osoby, które niedawno trafiły do kościoła, nie opuszczały go z powodu niewrażliwości i chamstwa ze strony pracowników kościoła, co niestety jest czasami normą. To jest dość świetne, ponieważ proszę zwrócić uwagę, że my też często w kościele katolickim widzimy dokładnie to samo, tak? Dużo ludzi jest ateistami nie dlatego, że dogmaty im nie pasują, moralność im nie pasuje, czy papież im nie pasuje, tylko że proboszcz ich wkurzył. I Aleksy dokładnie widzi to samo i zwraca uwagę swoim duchownym, żeby się po prostu zmienili, żeby zaczęli reprezentować coś więcej. Ludzi odpycha od kościoła niedbała postawa duchownych wobec obowiązków duszpasterskich i ich obojętność. To też jest taki cytat z Aleksiego. Do niedawna krąg działalności księdza ograniczał się do murów świątyni, a kościół był sztucznie odcięty od życia ludu. Teraz sytuacja radykalnie się zmieniła. Ksiądz stał się osobą publiczną. Jest zapraszany do radia i telewizji, do więzień i jednostek wojskowych. Wypowiada się w mediach, spotyka się z ludźmi różnych zawodów o różnym poziomie intelektualnym. Dziś oprócz wysokiej moralności, nienagannej uczciwości i prawdziwie prawosławnej duchowości, od pasterza wymaga się także umiejętności posługiwania się językiem współczesnego człowieka, pomagania w rozwiązywaniu najtrudniejszych problemów, jakie współczesna rzeczywistość stawia przed wierzącymi. To mi się bardzo podoba. To jest jednak zdanie, które warto podkreślić. Warto też podkreślić pewną rzecz, którą Aleksy zaczął, a Cyryl kontynuuje. Stanowisko przeciwko homoseksualizmowi i paradom równości. Całkowity zakaz, całkowicie uznanie homoseksualności za chorobę psychiczną, potwierdzając co chwilę oczywiście, że Kościół kocha grzeszników i chce ich nawrócenia. To jest coś niezwykle ważnego. Według mnie to jest też jedna z przyczyn, dlaczego ludność radziecka, poradziecka tak bardzo identyfikuje się z prawosławiem. Jeżeli byśmy posłuchali ludzi, którzy teraz jeżdżą po byłym Związku Radzieckim, którzy z tym społeczeństwem mają kontakt obecnie, to oni cały czas podkreślają taką rolę dwóch płci. Mężczyzna musi być silny, młody mężczyzna musi być silny, wysportowany, może być tam jakiś gruby, wtedy się z niego śmieją, on musi być waleczny, on musi być bohaterski, a kobieta uczciwie, powiedzmy, powinna być seksowna, tak? W tym modelu społeczeństwa homoseksualizm jest wyśmiewany. A cerkiew, mówiąc o tym, że to jest grzech, podkreślając psychiczne problemy tych ludzi, tak naprawdę wpasowuje się w nastrój społeczny. Dlatego mam wrażenie, że wielu ludzi, którzy się jako prawosławni właśnie identyfikują w dzisiejszej Rosji, identyfikują się też, ponieważ mają takie postawy w stosunku do homoseksualistów. Tak? Dla nich to jest jakaś rzecz niemęska, nie kobieca, a cerkiew o tym mówi i im się to podoba. Podpisuje się pod tym. Aleksy jest często krytykowany przez takie betony prawosławne za to, że udzielał się na arenie ekumenicznej. Jednakże <laughs> warto powiedzieć, co dla Aleksego było ekumenizmem. Aleksy działał na arenie ekumenicznej nie dlatego, że twierdził, że Kościół moskiewski ma jakoś się dostosować do świata czy coś. Nie, on twierdził, że Kościół moskiewski jako jedyny na świecie ma pełne objawienie. Dlatego też takie forum ekumeniczne będzie dobrym miejscem do ewangelizacji innych. Aleksy cierpiał bardzo mocno na takie niezrozumienie, że wielu prawosławnych, takich ortodoksyjnych, go nie rozumiało, że on tak naprawdę te wszystkie rozmowy z duchownymi innych wyznań prowadzi tylko i wyłącznie dlatego, żeby ich nawrócić na jedyną prawdziwą wiarę prawosławną, ale w obrządku moskiewskim. Bardzo trzeba sobie też powiedzieć o zdrowiu Aleksiego. W 2002 roku dostał udaru. Stan jego zdrowia pogarszał się z dnia na dzień. Potem wrócił do siebie, jeszcze 4 lata był dość aktywny, ale 4 grudnia 2008 roku zostało ogłoszone, że patriarcha nie żyje. Nie wiadomo do końca, w jakich okolicznościach umarł. 9 grudnia w Soborze Chrystusa Zbawiciela w Moskwie miało miejsce nabożeństwo pogrzebowe. Nie dość, że było tam dużo ludzi, do tego bardzo ważne osobistości świata prawosławnego, między innymi patriarcha Konstantynopola Bartłomiej, patriarcha Gruzji Eliasz II, Rumunii patriarcha Aten, Albanii i tak dalej. W nabożeństwie brali też udział przedstawiciele państwa, w tym najważniejszy przedstawiciel, czyli premier Władimir Putin oraz drugi prezydent Rosji Dmitrij Miedwiediew. I to jest 2008 rok. W 2009 roku na stolicę Patriarchatu Moskiewskiego zostaje wybrana nowa osoba i o niej porozmawiamy sobie w ostatnim odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że przekażecie to dalej. Poprosiłbym o komentarz, like dla zasięgów. Dziękuję, życzę miłego dnia i do usłyszenia.